Cześć. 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 E, dobra, testy wydajnościowe wstęp. Mm, w moich rozmowach z wieloma e, testerami, którzy gdzieś tam pracują w zespołach, zwłaszcza e, agile'owych, scrumowych, e, pada takie pytanie, a w zasadzie wątpliwość, jeżeli chodzi o testy wydajnościowe. Jeżeli jesteśmy taką jednoosobową brygadą testerską w naszym zespole, to jak w ogóle zacząć? Od czego zacząć? Jakich narzędzi użyć? Gdzie pójść? Do kogo? O co zapytać? I stąd właśnie pomysł na tą moją prezentację. Więc jeżeli chcielibyście zacząć testy wydajnościowe swojego małego projektu, względnie małego, nie mówię tutaj o aplikacjach, których używają miliony osób, bo skala jest jakby zupełnie inna, ale takiego małego projektu, no to wydaje mi się, że ta prezentacja jest właśnie dla Was. Jak już było powiedziane, nazywam się Karol Gierszewski, na co dzień pracuję w Aspire Systems jako Senior Software Tester, jestem trenerem w InfoShare Academy. No i w zasadzie tyle o mnie. Powiedzcie mi, kto z Was kiedykolwiek miał w życiu jakiekolwiek problemy z wydajnością? I nie musi to być żadna aplikacja, ani nic związanego z softwarem. Nie wszyscy, tak? To ciekawe. To ciekawe, nie? Nie był na otwarciu Biedronki, nie? E, albo nie stał w korku do wjazdu na autostradę na majówce, nie? Ale. E, dobra. A jak myślicie, jaki jest taki przykład z życia, z naszego e, codziennego podwórka, który się powtarza ciągle, o którym słyszymy ciągle, raz do roku i który zawsze na mojej twarzy budzi uśmiech? Co takiego się dzieje raz do roku z jednym z serwisów, który, z którym mieliście na pewno kiedyś do czynienia? Ktoś ma jakiś pomysł?
X COM przeceny. X COM promocje.
X-kom promocję, nie wiem. Tak jest! Tak jest. Uwaga! Surprise, surprise. Patrzcie. Rok dwa tysiące trzynasty. No, wydawać by się mogło, że mm, to jest problem, z którym można sobie łatwo poradzić, nie? Bo żyjemy w takich czasach, że wystarczy parę kliknięć myszką, e, ewentualnie zlecenie komuś mądrzejszemu i możemy sobie na ten jeden dzień e, naszą aplikację wyskalować tak, żeby działała. No, no nie do końca, nie? dwa tysiące siedemnasty, cztery lata później, no nic się nie zmieniło jakby. E, ta sytuacja się powtarza dokładnie co roku. No nie wiem, czy tam jest ktoś, kto jakby nie rozumie, że Że tak naprawdę ta aplikacja powinna działać ten jeden dzień, no może dwa dni potem nikogo nie obchodzi, co z nią będzie, nie wiem, w grudniu czy w styczniu. E, dlatego właśnie wydajność jest taka ważna, no bo po co się frustrować. E, Okej, no to w takim razie czemu te nasze aplikacje są takie wolne? Właśnie dlatego. Żółw porusza się z taką prędkością, jaka wystarcza do polowania na sałatę. Przekładając na jakby nasz język, e, co ja chciałem powiedzieć? Jeżeli zaprojektujemy aplikację, to znaczy zbudujemy aplikację, której będzie używało czterech użytkowników, dziesięciu użytkowników, no to jak myślicie, jak ona będzie działać? Będzie działać dla tych dziesięciu użytkowników? Będzie, ale dla stu już niekoniecznie. Eee, no i ten cytat dokładnie do tego pasuje. No ale mamy aplikację, która działa dla tych czterech, nie wiem, dziesięciu, nawet pięćdziesięciu użytkowników. No i w pewnym momencie, jak pewnie sami wiecie, to przestaje wystarczyć. I z takim problemem się oczywiście kiedyś e, zetknąłem, dlatego tutaj większość tego, co powiem, to będzie na podstawie po prostu moich doświadczeń, bo takie testy wydajnościowe e, zdarza mi się wykonywać dosyć, e, dosyć często ostatnio. Ok, ale taki e, krótki, teoretyczny wstęp. Rodzaje testów wydajnościowych. Po pierwsze, load testy. Mamy aplikację, która, e, która sobie jest w jakimś tam stanie i tych użytkowników dokładamy, sprawdzamy, jak nasza aplikacja działa, no i ten ruch zmniejszamy. E, druga rzecz to stres testy, czyli dokładamy naszych użytkowników, dokładamy, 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 dokładamy. I to jest mój ulubiony rodzaj testów, bo dokładamy, dokładamy i sprawdzamy, kiedy nasza aplikacja po prostu sobie padnie. No i to jest, wbrew pozorom, to może być trochę śmieszne, ale to jest bardzo, bardzo fajna wiedza, bo oczywiście nie jesteśmy stuprocentowo pewni, ale możemy śmiało powiedzieć naszemu klientowi, że tam przy, nie wiem, nastu tysiącach, kilku tysiącach użytkowników naraz, w zależności od tego, jak sobie te oczywiście testy zrobimy, ta aplikacja po prostu padnie, więc trzeba coś szybciej zrobić. Peak testy, czyli dokładnie to, co, to, co jest, to, to co jakby powiedziałem, ten przykład z maturami, przykład, nie wiem, Black Friday, tak, ktoś powiedział jakieś promocje w x-komie, nie wiem, ale wyobrażam sobie, że, że to może tak, tak wyglądać. Czyli dokładamy użytkowników chwilowo naraz, potem znowu i znowu, i znowu, i znowu. No i oczywiście obserwujemy, jak się nasza aplikacja zachowuje. I na końcu endurance testy. To wygląda trochę jak oczywiście load testy, z tym, że ten test trwa po prostu Mega długo, bo co z tego, że zrobimy taki test, wszystko będzie ok. Jak na przykład ten sam, e, tą samą ilość użytkowników puścimy na kilka albo kilkanaście nawet godzin i oni tam będą sobie chodzili po tej aplikacji, jak możemy mieć na przykład jakiś wyciek pamięci w pewnym czasie, więc to też e, warto zrobić. Ok. Jak się w ogóle zabrać do takich, e, do takich testów wydajnościowych? No, generalnie jest to proces w zasadzie jak każdy inny, czyli musimy zacząć od planowania. Ja za chwilę więcej powiem o tych rzeczach. E, potem jest tworzenie, wykonywanie i na końcu analiza. Standardowy proces, jakich są w, w I T w zasadzie mm, miliony. Ok. Planowanie, czyli zanim zaczniemy. Najważniejsze pytanie, jakie musimy sobie zadać, jest takie, co my właściwie chcemy osiągnąć? Dlaczego my te testy przeprowadzamy? Z reguły to jest tak, że zgłasza się do nas klient, czy do naszego klienta jego użytkownicy i mówią, że coś zamula, nie? No i sprawdźcie to. No dobra, ale co? No aplikacja. No ale gdzie ona jest duża, ma dużo stron, podstron, jakieś coś się generuje, coś się tam robi. No tak, wiecie, no tutaj, trochę tam. No tak w sumie to nie wiemy. No weźcie to sprawdźcie. No i jakby taka spirala nienawiści zaczyna się nakręcać, niestety. Eee, I co my możemy z tym zrobić? Po pierwsze, eee, możemy się dowiedzieć, kim są użytkownicy tej aplikacji i przede wszystkim, jak oni tej aplikacji używają. Mm, skąd możemy to wiedzieć? No, najłatwiej to ich zapytać, no ale no, czasami się po prostu zwyczajnie w świecie nie da. E, dlatego możemy, możemy sprawdzić, mm, jak ci użytkownicy tej naszej aplikacji używają. E, na przykład w chmurze Microsoftu, w Azure, mamy dostęp do takich statystyk, to jest coś, czego używa mój zespół, e, gdzie widoczne są mm, requesty do A P I, w, jakby jest droga użytkownika, że użytkownik był najpierw na tej stronie, potem na tej, potem na tej, no i możemy to sobie sprofilować, zobaczyć jakby gdzie było, e, jakie ci użytkownicy przechodzą, te drogi, przez jakie podstrony sobie e, przechodzą i na tej podstawie e, ustalić, jakie są jakby najczęstsze scenariusze. E, Możemy też jakby sami zidentyfikować te miejsca, w których jest, mm, jakby to powiedzieć, najciężej, tak? Możemy porozmawiać z programistami, zapytać, które zapytania e, do bazy są najcięższe, najgorsze i wtedy sobie na, na tej podstawie rozpisać te scenariusze do e, automatyzacji testów wydajności.
Ok, ilu jest użytkowników aplikacji? No, odpowiedź na to pytanie raczej nie sprawi nam większego problemu, no bo jeżeli e, mamy dostęp do naszej aplikacji, ją dewelopujemy, to raczej będziemy to wiedzieli. I na tej podstawie możemy mniej więcej sobie e, estymować to, e, ilu użytkowników podczas naszego testowania wydajnościowego będziemy sobie tam dokładać. I ostatnie, mm, czego oczekuje właściwie nasz klient? Bo o tym jeszcze będę mówił później, nie? Ale e, zawsze pada takie pytanie, czy na przykład ładowanie głównej strony w trzy sekundy to już jest dobrze, czy nie? To zależy, idealnie, to zależy. Jasne, to zależy i to zależy od totalnie, może zależeć od totalnie różnych rzeczy, bo e, mogą być, wiadomo, aplikacje biznesowe, w których nie zależy aż tak na szybkości, a mogą być sklepy internetowe. I potem pokażę Wam, jak to, znaczy pokażę przykład, e, jak Amazon sobie tam wyliczył, jak to się przekłada po prostu na ich e, biznes. E, dobrze, jeżeli już wiemy, zidentyfikowaliśmy te e, jakby problematyczne miejsca w naszej aplikacji, albo chcemy się dowiedzieć, co się stanie, jeżeli w danym scenariuszu puścimy iluś tam użytkowników, no to musimy sobie takie testy stworzyć. I teraz tak, nie wiem, czy najpopularniejszym, ale prawdopodobnie tak narzędziem do testów wydajnościowych jest JMeter. I to jest narzędzie, którego też wiele osób się boi, bo naprawdę łatwo się od niego odbić. Ja się od niego odbijałem chyba z pięć razy, zanim nauczyłem się go używać. Ale jak już, jak już to zrobimy, to jest naprawdę fajnie. I e, przygotowałem małe demo. Mam nadzieję, że to zadziała. Wiecie, jakie są prawa dema. E, teraz coś widać, nic nie widać. Sekundę. Klikuj. Ok. E, żeby Wam pokazać, jak to, jak to działa, pozwoliłem sobie użyć takiej aplikacji Trello. Pewnie większość z Was zna. E, to jest aplikacja, w której można sobie zapisywać różne rzeczy. Różne rzeczy. E, jeżeli chcielibyście zacząć właśnie z testami wydajnościowymi, to albo z testami A P I, to bardzo serdecznie polecam Trello, ponieważ ma świetną dokumentację, z której jest łatwo korzystać i po prostu jest łatwiej.
Ok, tutaj mam JMetera. I teraz tak. Pewnie tam z tyłu nie widzicie, ale to w zasadzie raczej nie ma większego znaczenia. Zdefiniowałem sobie mój test, który jest tutaj. Czyli mm, loguję się do aplikacji, dodaję sobie nową tablicę, dodaję tam jakąś listę, jakieś e, mm, labelki i dodaję kartę. To za chwilę będzie wszystko widać w aplikacji. No i co? Run. Poszło? Poszło. Jest na zielono? Jest. No rewelacyjnie, czyli wszystko się, wszystko się wykonało, a rezultat możemy sobie zobaczyć tutaj, nie? E, przed chwilą nie było tej tablicy dla spostrzegawczych, teraz już jest. E, jakby nie, doty- nie dotykając przeglądarki, e, zrobiłem sobie nową tablicę, dodałem tutaj sobie jakąś kartę do niej. E, no i dodałem sobie, z tego co pamiętam, o, te trzy mm, labelki, które są opisane. No okej, ale no co my z tego, co my jakby z tego wiemy? No tak nie za bardzo coś. Można tutaj sobie ustawić e, taki agregator wyników e, czasu, bo tutaj widzicie, to jest e, czas. E, no ale to tak średnio widać, no nie pójdziemy raczej do naszego menedżera czy, czy, czy klienta, z, nie pokażemy mu otwartego JMetera, nie pokażemy, patrz, no tak to wygląda, nie? No i też y, zrobiłem to jeden raz, więc żeby to bardziej tą moją opowieść uwiarygodnić, to wezmę sobie oj, e, stu użytkowników naraz w jednej sekundzie, którzy zrobią dokładnie to samo i zrobię to sobie tak, jak to powinno być. Sekundę, tylko sobie zerknę. No. Usuń. Usuń. Ok. JMeter ma wbudowany właśnie taki moduł do e, tworzenia raportu. To zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że się nic nie wysypie. Przed chwilą działało. Ok, poszło. Jeżeli test trwałby dłużej, bo tutaj widać, że on trwał bardzo krótko, no to po prostu widzielibyśmy kolejne, kolejne stany. No tutaj było osiemset, osiemset requestów. No i dobra.
No i w ten, że tak powiem, prosty sposób wygenerowaliśmy sobie e, raport. No i tutaj niestety coś, e, coś nam nie poszło, ale to jest jakby w tej chwili nieistotne. E, mamy nasze zapytania, to są konkretne requesty do, e, do A P I i mamy czasy. Ilość errorów, e, średnią, min, max, e, tam percentyle. E, no i z tego już coś możemy sobie e, wywnioskować. E, no tutaj wydaje mi się, że po prostu przy stu requestach naraz, przypominam, to jakbyście, nie wiem, czy jest nas setka na sali, pewnie jest, nie? To jakbyśmy wszyscy w tym samym momencie kliknęli dokładnie w to samo miejsce. To ja przed chwilą e, jakby zasymulowałem. Więc czy to się zdarza często? Szczerze wątpię. Przy projektach rzędu e, setek czy tysiąców użytkowników. Nie jestem dobry w matematykę, ale pewnie można policzyć prawdopodobieństwo, że dokładnie w tej samej sekundzie, tego samego dnia, tej samej godziny sto osób kliknie dokładnie to samo miejsce. No raczej, raczej nieprawdopodobne, aczkolwiek, aczkolwiek ciężko to stwierdzić. No i dobra, no i tu już mamy jakieś konkretne wyniki. No i teraz trzeba je zinterpretować. Słuchajcie, wrócę do prezentacji. pięć. Ok. Analiza wyników. E, tak jak już mówiłem, to, że dostaliśmy jakiś zestaw wyników, to jest tak naprawdę początek naszej e, zabawy, bo no, czy tam te, e, to było w milisekundach, czyli te średnie chyba było tam dwie, dwa przecinek cztery sekundy, jeżeli dobrze zauważyłem, albo dwadzieścia cztery. E, czy to jest dobrze, czy to jest źle? No, to zależy. E, to zależy od wielu czynników. Zależy od tego, czego oczekuje nasz klient, czego oczekują użytkownicy, jaka to jest aplikacja, co ona robi. E, bo wyobrażam sobie, że na przykład jakiś człowiek w banku może móc sobie na raport poczekać, nawet i pewnie parę minut. No takie rzeczy się nie dzieją w sekundach. Ale, ale, ponieważ e, są firmy, które, którym na tej wydajności zależy e, bardzo, to Google zrobił takie badania i oni sobie sprawdzili, że jeżeli czterysta milisekund e, krócej by dłużej się ładowała strona, no to ich ruch zmniejszyłby się o czterdzieści cztery setne, e, czterdzieści cztery setne procenta, co przekłada się bezpośrednio na czterysta czterdzieści e, milionów sesji miesięcznie. No, są to pieniądze, ale Amazon poszedł krok dalej I obliczył, że jeżeli ich strona ładowałaby się jedną sekundę wolniej, kosztowałoby ich to jeden przecinek sześć miliarda dolarów rocznie. No, to już są, to już są konkretne pieniądze. Eee, można próbować, sprawdzać, ale to już by wymagało w jakichś małych aplikacjach naprawdę dużo roboty z tym, eee, po prostu badań na użytkownikach. Ok. Kilka porad. Przede wszystkim testy powinny być przeprowadzane na środowisku możliwie najbardziej zbliżonym do produkcyjnego. E, to jest dobra praktyka. My robimy tak, że ponieważ mamy środowisko w chmurze, e, mamy też obok, e, jakby, e, środowisko testowe. E, nie ma najmniejszego problemu, żeby co jakiś czas kopiować bazę ze środowiska produkcyjnego na środowisko testowe, oczywiście anonimizując ją, e, i przeprowadzać testy na dokładnie takiej samej instancji, mm, aplikacji. E, również, mm, dobrą praktyką jest to, żeby właśnie testy wykonywać z konsoli. Nawet tam twórcy JMetera radzą, żeby w ogóle tego nie robić z interfejsu, mm, bo zawsze mamy narzut. Musimy pamiętać, że nasz komputer jest podłączony do sieci, że w tle działają jakieś aplikacje, e, i to wszystko może nam zabierać łącze, może nam zabierać RAM, może nam zabierać procesor, więc najlepiej mieć jakąś dedykowaną, e, do tego maszynę, na której nic innego nie robimy, tylko odpalamy testy. Archiwizujemy wyniki testów i skrypty testowe. O tym bardzo często się zapomina, nawet nie tylko w kontekście testów wydajnościowych, ale w ogóle tych, e, innych rodzajów testów, e, niefunkcjonalnych. Stąd też niektórzy mówią, że testy niefunkcjonalne są testy niefunkcjonujące, nie? E, pamiętajmy, żeby jeżeli robimy te testy, to żeby te wyniki zapisywać, żeby móc je potem porównywać. E, no i żeby te nasze skrypty testowe też wrzucać, bo nie ma żadnego powodu, dlaczego nie mielibyśmy ich trzymać w naszym, e, repozytorium, czy to testów, czy nawet, mm, czy nawet aplikacji. No i co? No i taka moja ostatnia rada. E, propagujmy wiedzę w zespole, czyli mm, żeby nie było tak, że ten biedny tester, który siedzi, robi te testy, e, te testy wydajnościowe, to tylko on to wie. Więc jeżeli będziemy je robili, to dzielmy się z naszymi kolegami, koleżankami z zespołu, e, tą wiedzą, co my robimy, dlaczego robimy, jak to zrobić. Dokumentujmy naszą pracę po to, żeby każdy mógł później z niej korzystać, jeżeli będzie to potrzebne. Ok, no i przechodząc do podsumowania. Planowanie. Planujmy nasze testy, rozmawiajmy, jeżeli możemy, to z użytkownikami końcowymi, jeżeli nie, to nie wiem, jak to powiedzieć, podsłuchujmy ich, sprawdzajmy, co oni robią w tej naszej aplikacji. Bierzmy odpowiednie narzędzia i tutaj z całego serca polecam JMetera, oczywiście są inne, płatne, darmowe, ale to narzędzie jeszcze nigdy mnie nie zawiodło. No i analizujmy wyniki. Pamiętajmy, że nie ma tutaj recepty na Nie ma tutaj jednoznacznej recepty i gotowych rozwiązań na to, czy te wyniki, które dostaliśmy, są już dobre, czy są złe, czy generalnie e, no jakby nie wiemy, co z nimi zrobić, nie? Niestety musimy tą wiedzę mieć. Ok. I teraz tak, jeżeli e, ktoś z Was e, chciałby, chciałby e, zobaczyć to, co ja teraz pokazywałem, to możecie do mnie napisać, nie wiem, na Facebooku, na LinkedInie, gdziekolwiek e, i mogę Wam podesłać ten skrypt, który, mm, który mm, przed chwilą pokazywałem, razem z takim e, ćwiczeniem, który często sobie tam ćwiczymy na warsztatach, które prowadzę, e, i będziecie mogli sami sobie zobaczyć, to włączyć i e, spróbować tych testów. I z mojej strony to wszystko. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Jeszcze mamy teraz czas na jakieś pytanko jedno, dwa. I wszystko było jasne.
Czy, czy,
Karol jak tłumaczy, to jest wszystko jasne.
Jest pytanie.
czy użycie JMetera jest stosowane tylko do testowania webu, czy też do aplikacji mobilnych na przykład?
Jest pytanie?
E, czy do aplikacji mobilnych? E, JMeter testuje A P I, czyli tak naprawdę pomijamy całą warstwę, e, całą warstwę webową. E, jeżeli aplikacja jest tak zbudowana, że po prostu odwołujesz się do jakichś endpointów w A P I, to jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Bo jakby ta warstwa, czy to jest web, czy to jest mobile, to jakby w tym momencie nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Jeżeli masz endpoint, do którego możesz się zautoryzować, no to feel free.
A próg wejścia na przykład według Ciebie do, do Apache A H P Quality Control tam czy
Nie miałem do czynienia z narzędziami H P, ponieważ są one e, przede wszystkim są płatne i to dosyć, e, dosyć, dosyć drogie, z tego co kojarzę. Do tego, co robiłem, zawsze mi JMeter wystarczał. Próg wejścia jest, wydaje mi się, że jeżeli tłumaczy ci ktoś, kto już wie, to jest niewielki, bo prowadząc warsztaty, które trwają cztery godziny, spokojnie jesteśmy w stanie razem z, jakby z uczestnikami warsztatu zbudować ten nasz pierwszy test i wykonać dokładnie to ćwiczenie, które Wam pokazywałem. No tylko jakby wydaje mi się, że musicie prowadzić osoba, która coś wie w temacie, bo JMeter jest no, taki dosyć trudny. Bardzo łatwo tam zrobić błąd i potem jakby ciężko, ciężko się zorientować, co się właściwie wydarzyło i czemu to nie działa, nie? Przynajmniej takie jest moje doświadczenie z moich początków.
Dziękujemy bardzo. Podziękujemy jeszcze raz oklaskami.